W dzisiejszym programie Cztery oczy polityki mam zaszczyt gościć posła Franciszka Sterczewskiego. Ja nazywam się Natalia Polowy i poprowadzę dzisiejszy program. Witam.
Witam, cześć, dzień dobry.
Jesteś tutaj tak naprawdę z pierwszej ręki, jeżeli chodzi o flotylę Sumud. Miałeś okazję brać udział w całym przedsięwzięciu, stąd gromo pytań mam do Ciebie. Pierwsze, jakie były Twoje osobiste motywacje, jeżeli chodzi o wzięcie udziału w całym przedsięwzięciu?
No, przede wszystkim czułem jakieś takie rozczarowanie światem polityki. Na różne sposoby próbowałem temat podejmować, temat wiadomo ludobójstwa, całej wojny i tego, co się dzieje w strefie Gazy przez ostatnie 2 lata, ale też wcześniej. Rozmawiałem na ten temat z różnymi politykami, czy też miałem publiczne wypowiedzi podczas protestów, no ale widziałem, że cały czas gdzieś tam odbijamy się od ściany i politycy czy wprost, czy gdzieś tam w kuluarach mówili, no wiemy, rozumiemy, ale nie za bardzo wykazywali jakąś wolę, żeby temat podjąć. Więc trochę z takiego poczucia niemocy, z takiego rozczarowania tym światem polityki, a z drugiej strony dzięki presji, która też rosła, presji szczególnie ludzi młodych, 20-30-latków, gdzieś po prostu, jeśli mogę tak powiedzieć, naszego pokolenia, chociaż ja już jestem starszak i średniak raczej, to ta presja naprawdę spowodowała też, że nie mogłem być na to obojętny, prawda?
Mhm.
Więc jak dostałem zaproszenie, żeby płynąć, to nie zastanawiałem się ani chwili. No i potem słyszałem, że najprawdopodobniej to była najkrótsza rozmowa rekrutacyjna, no bo wszyscy mówili, no dobrze, tylko zapytam rodzinę, czy będą mieli z kim zostawić dzieci, coś tam. Ja akurat nie mam takiej sytuacji, więc od razu mogłem powiedzieć, że płynę, więc popłynąłem.
Pewnie. Jakie cele przyświecały flotyli? Czy tutaj była bardziej pomoc właśnie humanitarna, czy jednak była to akcja PR-owa, tak jak dużo osób, nawet władzy polskiej, używała takiego określenia, albo po prostu opinia publiczna?
To znaczy jedno i drugie. Nie można żadnemu, jak spojrzymy na jakiekolwiek działanie polityczne, czy wypowiedź, czy post w internecie, czy konferencję prasową, czy jakiekolwiek działanie, w którym polityk zabiera głos. Nie można oddzielić tutaj kwestii PR-owych od kwestii sprawczych, od kwestii merytorycznych, więc tak jak każde działanie polityczne czy protest, również ta akcja miała na celu nagłośnienie sprawy, czyli problemem Bo jest nie tylko blokada strefy Gazy, która uniemożliwia dostarczenie pomocy humanitarnej, ale też taka blokada medialna. Dlatego to był pierwszy cel, który sobie obraliśmy, czyli przebić tą blokadę, umożliwić dzięki flotylli no, zaistnienie tematu w mediach, wspieranie w ten sposób strajków, protestów, które były też na całym świecie, no, czyli być trochę katalizatorem, trochę częścią tej wielkiej fali solidarności i to się na pewno udało. Ta druga część, albo pierwsza, którą pytałaś, czyli kwestię pomocy humanitarnej, no to absolutnie. Wieźliśmy podstawowe leki przeciwbólowe, żywność, jakieś naprawdę podstawy, bo musimy pamiętać, że teraz strefa Gazy jest odcięta właśnie od wody pitnej, od jedzenia, od normalnej ochrony zdrowia. To znaczy, jak dziecko na przykład ma mieć operację, ponieważ doznało jakiegoś urazu przez wybuch bomby i ma mieć amputację, to niestety nie ma możliwości takiej operacji ze znieczuleniem, nie ma kompletnie anestezjologii, więc dzieci często umierają w takiej sytuacji z powodu bólu, nie? Że serce nie wytrzymuje. Więc dlatego leki przeciwbólowe i taka naprawdę podstawowa pomoc jest tam konieczna, ale ponieważ mówimy o około 2 milionach ludzi zamkniętych w tym naprawdę piekle, odciętych od właśnie ochrony zdrowia i podstawowych warunków życia, to mamy kompletnie świadomość, że nasza flotylla, nawet jak było to 50 statków, nawet jakby były wyładowane po brzegi, to i tak jest kropla w morzu potrzeb. Czyli jasne, pomoc humanitarna, nagłośnienie sprawy, ale to, co jest prawdziwym celem i naszym marzeniem, to jest stworzenie prawdziwego korytarza humanitarnego, który mógłby konstant właśnie tą pomoc udzielać i no, w ten sposób no, uratować wszystkich w tej sytuacji.
Tworzenie takiego korytarza musi właśnie wymagać wiele przygotowań, więc tutaj też pytanie, jak to wyglądało od strony logistycznej, no i też finansowej głównie, i też sprawy bezpieczeństwa, czy było jakieś wsparcie w tym, czy jednak było utrudnianie trochę tej akcji, bo z tego, co czytałam z różnych źródeł, padały słowa wielu rządzących, że mówili, żeby po prostu nie jechać w takie tereny, bo są to tereny niebezpieczne i odcinali trochę temat, więc tutaj pytanie.
To odpowiadając od końca, bo to było <laughs> kilka pytań, to jasne, mamy kompletnie świadomość, że strefa Gazy jest terenem niebezpiecznym, tym niemniej zgodnie z prawem międzynarodowym, nawet na tereny objęte działaniami wojennymi Mamy prawo dostarczać pomoc humanitarną. Tym samym Izrael, blokując tą pomoc i przechwytując nas, zatrzymując, no łamie to prawo międzynarodowe. I no, już pomijając to, że zbrodniami wojennymi jest blokowanie tej pomocy, głodzenie systemowe, świadome ludzi i bombardowanie cywilów. W każdym razie, także jasne, mieliśmy świadomość, że to jest ryzykowne, niebezpieczne. Tym niemniej, no, jako politycy czasem, jako aktywiści, jako społeczność międzynarodowa jesteśmy w sytuacji, w której potrzebne są jakiekolwiek działania zwracające uwagę na ten problem i działające na rzecz zakończenia tego ludobójstwa i udzielenia pomocy wszystkim tym ludziom. Więc jasne, czasem to oznacza ryzyko, ale z drugiej strony mamy świadomość, w jakiej piekielnej sytuacji właśnie bez wyjścia są sami ludzie zamknięci w strefie Gazy. Też tutaj mała dygresja. Dlaczego ten konflikt jest też tak dojmujący, przerażający i bolesny? Bo jak mówimy o jakiejkolwiek innej wojnie, w obecnie czy w przeszłości, no to jest wojna w Ukrainie, jasne, tragedia i solidaryzujemy się i tak dalej, ale Ukraińcy i Ukrainki mają gdzie uciec, w takim sensie mogą być uchodźcami w Polsce czy gdzie indziej, a z tej strefy Gazy nie ma ucieczki. To jest ta różnica, że i to jest ta sytuacja, która no, powoduje, że no, po prostu Izrael stara się no, systemowo wyczyścić tą ziemię z tej ludności, używając no, po prostu nazistowskiego języka, bo to są takie kategorie, więc dlatego mimo niebezpieczeństw zdaję sobie sprawę, że to jest radykalna sytuacja wymagająca czasem nieszablonowych działań. W każdym razie, jeśli chodzi o kwestię finansowania, bo to spytałeś, to cała flotylla składała się z 44 delegacji z 44 państw z całego świata. My mieliśmy polską delegację, złożoną właśnie z kilku stowarzyszeń działających na rzecz Palestyny, także żydowskich, na przykład takich, które Cafe Bunt z Krakowa, które no, sprzeciwiają się tu ludobójstwu, więc działali też z nami i Polacy, i Palestyńczycy, i Żydzi, bo to nie jest kwestia właśnie antysemityzmu, czy tylko, nie wiem, troski o jakąś grupę, tylko działamy w interesie pokoju i bezpieczeństwa wszystkich ludzi, niezależnie od ich wyznania czy narodowości. No i my jako właśnie delegacja mieliśmy zrzutkę, na którą oficjalnie każdy mógł się składać i każda delegacja właśnie miała swoją zrzutkę i z tej zrzutki finansowała no, nasze przeloty, wyżywienie i różne kwestie bezpieczeństwa. No, im większa delegacja, tym na przykład mogła kupować więcej statków i no, zabezpieczać właśnie też swoją załogę. Więc jasne, czasem to było chałupnicze, czasem to było na ostatnią chwilę. No, statek, na którym ja płynąłem na końcu, Sirius, największy z całej flotylli, 2 dni przed startem całej flotylli z Barcelony, był jeszcze muzeum. Był jeszcze takim statkiem, który funkcjonował trochę do oglądania, trochę na eventy, na śluby i ten statek naprawdę pochodzi z czasów Titanica, bo ma tam 115 lat, więc w 2 dni po prostu cała załoga wspaniałych ludzi no, doprowadzili ten statek do używalności, więc wszystko trochę było, wiecie, takie no, czasem szalone, czasem na ostatnią chwilę, no ale robiliśmy wszystko, żeby to było, żeby wyszło jak najlepiej, żeby było jak najwięcej statków, żeby było jak najwięcej uczestników, więc no, spotkał nas sztorm, mieliśmy wiele problemów technicznych i mimo tych wszystkich niedoskonałości, ja naprawdę jestem bardzo dumny z tej akcji i cieszę się, że dopłynęliśmy no, prawie że do końca, gdyby nie zatrzymanie przez siły okupacyjne Izraela, ale no właśnie robiliśmy wszystko, żeby to się udało, więc mimo tych niedoskonałości, mimo takiego pospolitego ruszenia i cywilnej akcji, to myślę, że naprawdę wiele się udało.
Wydaje mi się właśnie, że efekt był naprawdę niesamowity, bo też właśnie chociażby po studentach, czy też po jakichś starszych pokoleniach słyszymy, że w końcu nie zamykają oczu na ten konflikt i no, to było główne pewnie założenie oprócz tej pomocy humanitarnej, która prawie dotarła. Prawie dotarła właśnie przez siły okupacyjne. Tutaj słowo sumud oznacza wytrwałość.
Resilience, odporność, tak.
Tak. Czy ta wytrwałość pomogła w tych chwilach, gdy zostaliście przejęci przez te okupacyjne siły Izraela? Jakie wtedy uczucia towarzyszyły, myśli?
To znaczy na pewno wytrwałość I ten Sumud przyświecał nam. Ale mówiąc szczerze, już w momencie przechwycenia to mieliśmy raczej taką emocję nareszcie, w takim sensie, bo jak wypływałem, albo jak decydowałem się na tą akcję, to miało to wszystko potrwać 2 tygodnie, a przez sztormy, dodatkowe naprawy, przez trudności biurokratyczne, na przykład w Tunisie, który okazał się no, trochę nas stopować, więc przez takie nieprzewidywalne sytuacje albo przez ataki dronów po drodze, no wszystko przedłużyło się do 6 tygodni, więc no, wszyscy już byli tacy, no już nie mogliśmy się doczekać, już byliśmy zniecierpliwieni, więc no, z drugiej strony ten czas pozwalał nam się lepiej przygotować właśnie mentalnie, fizycznie, do wszelkie sposoby do tego przechwycenia i potem do, prawda, no, czasu w więzieniu. Więc no, cieszę się o tyle, bo no, ćwiczyliśmy bardzo różne scenariusze i w Barcelonie, i w Tunisie, i na statkach po drodze. Alarmy pożarowe, alarmy ataku takiego rodzaju, co jak będzie takie przechwycenie, co jak będą to robić, co będzie, jak będą zachowywać się przemocowo w taki, a nie inny sposób. Więc na wszystkie te ewentualności mieliśmy swoje strategie. Każdy miał swoje miejsce na statku, gdzie miał siedzieć, wszyscy wiedzieli, w jakiej pozycji, jak trzymać ręce, żeby móc kilka godzin trzymać ręce w górze na przykład. Wszystkie takie detale mieliśmy naprawdę opracowane, więc z dużym spokojem i z wytrwałością i takim przygotowaniem czekaliśmy na to przejęcie, więc cieszę się, że wszystko przebiegło zgodnie z planem.
Już minął jakiś czas od samej akcji humanitarnej. Jak teraz opinia publiczna się wypowiada na temat samej flotylli i generalnie jakie też nastroje w Sejmie chociażby panują?
No, tu trzeba by spytać opinię publiczną bardziej. Ja mogę tylko no, podpierać się różnymi badaniami. Jakiś czas temu More in Common zrobiło badanie na temat stosunku do ludobójstwa, z czego wynikało, że ponad 70% się temu, Polek i Polaków się temu sprzeciwia. Inne badanie dla Rzeczpospolitej dotyczyło sankcji i ponad 60% Polek i Polaków domaga się sankcji dla Izraela, więc to są jakieś takie miarodajne wskaźniki, ale no mogę tylko powiedzieć, że No, ciekawym i nietypowym wydarzeniem w życiu było coś takiego, że bo zazwyczaj coś robimy i właśnie sprawdzamy i widzimy, co się dzieje, jakie są reakcje. A tutaj było tak, że robimy akcję, coś tam, mamy jeszcze kontakt ze światem, coś widzimy, no ale potem wyrzucaliśmy telefony przed przechwyceniem po to, żeby no, Izrael nie korzystał, nie prześwietlał, nie, no pewnie mają jakieś Pegasusy czy coś, okej, ale nie chcieliśmy im ułatwiać.
Mhm.
Więc od tego przechwycenia do wyjścia z więzienia, czyli przez tydzień, nie mieliśmy kompletnie kontaktu ze światem. Nawet jak przyszedł do nas konsul, to nie mógł mieć ze sobą telefonu, nie było możliwości telefonu do przyjaciela, do mamy, do kogokolwiek. No i to jest o tyle nietypowe, że no człowiek się tak zastanawia, tak? Czy ktoś się tym przejmie, czy będą protesty, czy nie będzie protestów. I no, co zrobić, żeby się tak nie rozczarować, żeby nie oczekiwać, że cały świat będzie popierał twoje stanowisko, bo wcale tak być nie musi. Więc starałem się mieć takie nastawienie, że okej, cokolwiek się wydarzy, będę za to wdzięczny. I po wyjściu <laughs> z więzienia, po wylądowaniu w Atenach, potem w Polsce, no spada ten wodospad informacji, bardzo pozytywnych reakcji. Naprawdę ta fala protestów, która była na świecie <laughs> i też w Polsce, ponad 20 miastach, to było niesamowite i niesamowicie być w oku tego cyklonu i mam wielką wdzięczność do wszystkich zaangażowanych na każdy możliwy sposób. To jest wspaniałe i wielkie, że każdy robi co może. Ktoś płynie, ktoś mówi o tym, ktoś idzie na protest, ktoś wiesza flagę czy plakat w sklepie czy w kawiarni. Każde zaangażowanie jest ważne. No a w Sejmie trochę miałem wątpliwości, myślałem, że będzie szorstko, a to się okazuje, że no, jeśli chodzi o mój klub, to jest tak pół na pół. No, jest różnie, bo wiadomo, minister Sikorski ma swoją opinię, do której różne osoby starają się dostosować, no ale też jest masę serdecznych osób, które gdzieś tam wyrażają wsparcie, nawet jeśli nie publicznie, to miło jest czuć gdzieś tam uścisk, ale jestem zdziwiony pozostałą częścią Sejmu, właśnie, że nawet od kolegów z innych klubów, czy z lewej, czy z prawej, to mam naprawdę bardzo duże wsparcie, bardzo, bardzo też jest miło to poczuć, więc mogę powiedzieć, że reakcje są lepsze niż myślałem.
Czyli nie ma rozczarowania ostatecznie po takim czasie.
Myślę, że nie ma, dlatego też, że Mam świadomość, że każdą minutę z tych 6 tygodni naprawdę i ja, i polska delegacja, i wszyscy poświęciliśmy na to, żeby mówić o tej sprawie, żeby nagłaśniać prawdę, żeby informować, co się dzieje, a poza tym na obowiązki pokładowe, tak? Czyli obieranie warzyw, gotowanie, sprzątanie, mycie kibli, naprawianie kibli, malowanie. Tu nawet jeszcze mi farba nie zeszła, bo właśnie ściany na jednym statku malowałem. Czasem sterowanie, zmienianie żagli i tak dalej, i tak dalej. Dlatego mało spaliśmy, ale ten sen był twardy, więc po takim czasie, jak człowiek naprawdę wie, że zrobił wszystko, co mógł, to czuje satysfakcję, nawet jeśli nie wygrywa tego złotego medalu, a brązowy, czy jakikolwiek ma wynik, to ma satysfakcję, że po prostu dał się wszystko i myślę, że wszyscy tak czujemy, ale jeszcze, jakby to powiedzieć, walka o to pełne zwycięstwo, o koniec ludobójstwa, o uratowanie tych ludzi, o pokój w tej części świata, ta walka jeszcze potrwa.
W sumie już zmierzając do końca, ostatnie pytanie moje będzie, czy coś się zmieniło w Twoim nastawieniu takiego właśnie do pokazywania solidarności, do ruchu oporu? Czy są jakieś rzeczy, które byś zrobił inaczej na przykład?
To znaczy, trudno powiedzieć, może w ten sposób, że czasami strach ma wielkie oczy, w takim sensie, że czasami no, zastanawiamy się, co to będzie, czy mogę zabrać głos w takiej, a nie innej sprawie, co kto powie i no, czasem miałem takie zastanowienia właśnie, co powie mój klub, co powie taka, a nie inna partia, ale z perspektywy czasu widzę, że nawet mając jakieś wątpliwości, no widzę, że ważne jest to, jaka jest prawda, gdzie jest prawda i że no, historia nas będzie rozliczać, kto w sytuacji no, najtragiczniejszej sytuacji humanitarnej i po prostu książkowego przykładu ludobójstwa, które się dzieje na naszych oczach, w naszym pokoleniu, kto jak reagował i kto robił co mógł, kto milczał, a kto przykładał do tego rękę. Więc wydaje mi się, że na dłuższą metę po prostu tym bardziej się utwierdzam, że prawda się opłaca, walka o prawa człowieka się opłacają, że warto być przyzwoitym i konsekwentnym. I nawet jeśli w jakichś momentach nam się wydaje, że to może wywołać zgrzyty i trudności, ale to nie jest nasz problem, tylko to jest problem tego systemu, który no widocznie no, odbieg od rzeczywistości, od realiów, od ochrony tego, co obiecaliśmy naszym wyborcom. Więc warto robić wszystko, żeby ten system dogonił rzeczywistość i oczekiwania ludzi.
Pewnie. Kończymy dzisiejszy odcinek. Miałam przyjemność go poprowadzić. Nazywam się Natalia Polowy, a moim gościem był poseł Franciszek Sterczewski.
Dziękuję uprzejmie, trzymajcie się mocno.
Dziękujemy.